Jest już poniedziałek, a niedziela jeszcze, jak to nagrywam. Myślę, że duża część z nas jest już po seansie ostatniego odcinka Attack on Titan. Ja cały czas staram się nagrywać materiały, które będą rozjaśniały to, co się w nim wydarzyły, ale zauważyłem, że niesamowicie często, mierząc się z ludźmi w komentarzach, widzę, że to zakończenie się nie podobało, że czegoś brakowało. I pragnę nadmienić, że już w tym momencie zakończenie, które my widzimy w anime, dwa lata po tym, co widzieliśmy w mandze, zostało zmienione i to zostało zmienione w taki sposób, aby i postać Erena było lepiej zrozumieć, i postać Armina. To nie jedyna kwestia. Dodano również parę dialogów, które miały nas nakierować na to, jak działał schemat Tytana Pierwotnego, żeby interpretacja całości historii była łatwiejsza. Oprócz tego oczywiście sprawa Jeana i Mikasy moim zdaniem została wyjaśniona, ale przejdziemy do tego w dalszej części tego materiału. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że moim zdaniem zakończenie jest perfekcyjne. Ono nie było tak dobre w mandze, ponieważ tam nie dodano tych esencjonalnych kwestii do dialogu Erena i Armina, ale tutaj bardzo dobrze pokazano, kim tak naprawdę był Eren, bo my przez te ostatnie cztery lata od czwartego sezonu, kiedy on jako główny bohater założył tę maskę, stworzył pewną fasadę kogoś, kto jest bardzo niedostępny, to myśleliśmy sobie, o tak, przecież to jest niesamowita postać, niesamowity główny bohater, ktoś, kto zmienił się tylko i wyłącznie na poczet tego, aby oddalić swoich bliskich znajomych od siebie i finalnie móc działać bez narażania ich. No i nagle się okazało, że nic bardziej mylnego. Tak, Eren zrobił to i to bardzo dobrze Mappa ukazała w tym dialogu, po to, aby nie narażać swoich bliskich, ale mimo to, łapiąc się na takich pewnych sprzecznościach, kiedy widział możliwą przyszłość dzięki Tytanowi Pierwotnemu, to finalnie ich naraził i bardzo dobrze zdała sobie z tego sprawę Mikasa oraz Levi w pierwszych piętnastu minutach odcinka, kiedy zauważyli, że to nie jest już tak, że oni mogą sobie robić cokolwiek i tytany i ich działania ich nie dosięgną, tylko naprawdę pora uważać, bo jeśli nie Eren, to przynajmniej Ymir stara się zrobić wszystko, aby główny protagonista nie został powstrzymany. I niesamowicie często, naprawdę codziennie, od kiedy tylko zacząłem nagrywać o S N K, to spotykałem się z komentarzami, które mówiły, że Eren stracił na powiedzmy, głębokości, w sensie on już nie jest tak dobrze napisaną postacią, w związku z tym, że w ostatnim odcinku A O T był niekonsekwentny. Wiadomo, tam zaczął ubolewać nad tym, co się wydarzyło. Zaczął szlochać odnośnie tego, jaka przyszłość może go czekać. I to jest absolutnie normalne. Rozumiem, że no, nie spodziewaliśmy się czegoś takiego, kiedy przez dwa, trzy sezony nie spotykaliśmy się z podobną czynnością, z podobną praktyką, ale Eren był taki od zawsze. On się nie zmienił. Jego działania były jednostajne, to znaczy niezmienne do momentu ceremonii wręczenia medali. Wtedy zawsze wiedział, że jest jeden cel i to było dotrzeć do piwnicy, dotrzeć do murów i je finalnie wyzwolić, co mu się udało. A tutaj nagle wyobraźcie sobie, że spotykacie się z mocą, która częściowo przewiduje przyszłość. Dostajecie tylko jej segmenty i możecie się domyślać, co z tą wiedzą zrobić, aby wszystko wyszło jak najlepiej na waszą korzyść. Eren od tego momentu stracił konsekwencje i widzieliśmy to w pierwszym momencie, kiedy przełamał właśnie ten wizerunek takiego szczęśliwego, być może trochę buńczucznego młodego dorosłego, który nagle kompletnie spoważniał. Eren potrzebował czasu, aby dojść do jak najlepszego planu, no który finalnie, jak wiemy, nie przyszedł i dlatego w ostatnich scenach w rozmowie z Arminem zaczął kierować nawet w swoją stronę inwektywy. Mówił, że to jest marzenie, które trzymał w niezmiennej formie od dwudziestu lat i właśnie dlatego ono było złe, bo nie adaptowało się do aktualnych realiów. No i tu jest to, co moim zdaniem jest kwintesencją A O T, czyli dialog z Arminem, w którym Armin mówi, że to tak naprawdę on w jakimś stopniu odpowiada za te marzenie. On je stworzył, przynosząc na samym początku tej serii książkę i z tej racji również no, bierze odpowiedzialność za to wszystko. W mandze podziękował Erenowi, co kompletnie niszczyło tę postać, bo wiemy, jak wielkim pacyfistą jest Armin. No i kiedy ktoś zaczyna aprobować to, co zrobił Eren, no to wszystko zaczyna się kłócić. I w taki sposób sto trzydzieści dziewięć rozdziałów i trzynaście lat historii się sypło. Tutaj zostało to lepiej wytłumaczone. Zostało to pokazane w taki sposób, że Armin nie potrafi pogodzić się z tym, jak historia się potoczyła, ale mimo to jego przyjaciel jest dla niego na tyle ważny, że w ostatnich chwilach, kiedy ten nie miał nikogo, to postanowił wesprzeć go na duchu. I to było cudowne. Poza tym to, co jeszcze widzimy później, to najprawdopodobniej Mikasa nigdy nie dowiedziała się o odwzajemnionych uczuciach przez Erena, no oprócz oczywiście naszego wydrzyka ostrosternego, czyli ptaka, który przyleciał zawiązać ten szalik po raz ostatni. No i to jest dobre, w sensie to pokazuje, jak przez całe lata tego anime, no ponad dekadę, Armin pozostał słowny. To mi się bardzo podobało, bo tego brakowało w mandze. Nie ma czegoś takiego, że Mappa nagle postanowiła zmienić bardzo wiele scen, aby, nie wiem, w końcu zaczęło się to podobać większej ilości ludzi. Ja uważam, że zakończenie jest cudowne, bo w końcu doszliśmy do tej świadomości, że główny bohater nie zawsze musi wygrywać. Jeśli dla lepszego rozrachunku, jeśli dla refleksji miał przegrać, to okej. I tak właśnie wydarzyło się w A O T, które uczy nas, że natura ludzka się nie zmienia. Mimo tego, że świat miał najlepszy przykład do tego, aby przestać swoich potyczek i pstrykania się w nos, to nadal wszyscy to robią i widzimy to przy scenie napisów końcowych. Plus najprawdopodobniej cała historia zatacza koło i bardzo dobrze zostało to zrealizowane wraz z ukazaniem tytanicznego drzewa. To oznacza, że naprawdę to, co liczy się w naszych życiach, to chwytanie tych małych momentów, jak powiedział Zeke w rozmowie z Arminem, bo ten tak zwany bigger picture, większy obrazek zawsze mniej więcej pozostanie taki sam, więc cieszmy się chwilą. To taki trochę epikureizm. Oprócz tego Mikasa już nie leży z jedną różą na tle białych róż, co tam musiało pokazywać, że jakby Mikasa dochowała swojej miłości wobec Erena, tylko teraz ma losowe kwiaty i nie mamy jakby jej obrączki w ostatnich scenach. Także już najprawdopodobniej na zawsze możemy śmiało powiedzieć, że Eremika jest uwierzytelnione, tak to powiedzmy po polsku. I oczywiście ludzie doszukują się jakichś tam różnych scenek po napisach końcowych, ale to już nie dla mnie. Nie no, śmieję się oczywiście. Nie wiem, o ile to jest istotne, ale na pewno dla mnie Eremika to było coś ważnego. No i oczywiście te sceny przy okazji zórz polarnych pięknie pokazały, jak działał Tytan Pierwotny i jak Eren nie mógł się zmienić w świecie, który był czysto deterministyczny. Co to znaczy? We wtorek, czyli jutro, pojawi się materiał na kanale Nie wiem, ale się dowiem, a tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w następnych materiałach z S N K i nie tylko.